Hejka moi drodzy, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmiku robię specjalnie dla Was tour kolekcji, którego już dosyć dawno nie było, a sporo rzeczy się zmieniło. Powiedzmy, już jest pewnie po świętach, kiedy ten filmik wrzuciłam, ale cały czas mamy ten okres świąteczny, więc będziecie mieli takie dodatkowe smaczki w postaci przepięknych dekoracji. A z racji tego, że ja bardzo sobie cenię święta Bożego Narodzenia i u mnie już tak od 4 lat z rzędu, to zawsze pokój jest wystrojony po prostu jak niemalże jak jakaś wioska świąteczna, to pomyślałam, że się tym z Wami podzielę i będziecie mogli zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Także bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. Zaczniemy sobie, słuchajcie, od tej miejscówki, gdzie trzymam głównie, w sumie to wszystkie moje modele w skali Little Bits i są to głównie szlejchy i kolekty. Więc może najpierw zaczniemy od tego, że wszystkie te trzy półki mają pociągnięty dookoła taki łańcuch, w sumie to dwa łańcuchy i każda z tych pojedynczych półek ma również pociągniętą wstążeczkę. One są w takim samym wzorze, takie białe są, jedna u góry, druga na dole. Powinnam była to pokazać na odwrót. I jeszcze mamy taką czerwoną w identycznym wzorze. Natomiast jeszcze jest dużo pytań o te półki. Skąd ja mam te półki? Słuchajcie, półki są z Ikei, ale kiedyś dla kogoś szukałam tych półek i już ich nie mogłam znaleźć, więc nie wiem, czy jeszcze je mają. W każdym razie zacznijmy sobie od tej półki na samym dole, tak tradycyjnie. I jako pierwszą mamy taką nowość w mojej kolekcji, klacz oldenburską z zestawu z areną jeździecką Peppermint, albo Pepper Tree, chyba Pepper Tree. I ma na sobie, uwaga, spoiler, kostium z 12 odcinka serialu Next, który za jakiś czas się pojawi. Proszę, nie pytajcie się mnie kiedy. Pojawi się, kiedy się pojawi, naprawdę. Jakby cały czas nad nim pracuję. I taka właśnie moja mini dygresja, że niektóre z modeli będą miały na sobie jakieś kostiumy, które widzieliście bądź nie, więc będziecie mieli małe spoilery, bądź jakieś inne akcesoria, które na co dzień zakładają, a jeśli będzie coś, co założyłam typowo na święta, to powiem. <laughs> Obok klaczy mamy całą moją rodzinkę Hanowerów, tam jeszcze jest ciąg dalszy, ale tylko tych ze Schleich, bo kolekty trzymam gdzie indziej. Więc mamy na początku wycofane Hanowery, Energię, Volta, Valegro i Octaviana. Tu znajduje się moja mini konga z Selen 3.0, Stormem i Moonlight. Dlaczego Selen 3.0 już mówię, gdyż Tą wylosowałam w kalendarzu adwentowym tegorocznym. Zresztą widzicie, ma tu na sobie wszystkie swoje akcesoria, które dostała z tego kalendarza. Ona normalnie stoi na biurku, ale teraz na potrzeby filmu ją tutaj przeniosłam, zwłaszcza że ma tu już swoje zaklepane miejsce. No i dlatego 3.0, że ta pierwsza Selen, która była z serialu Stajnia Sosnowa, nie była moja, była pożyczona i to była ta oryginalna. Później miałam drugiego konika, tylko że w jakimś konkursie dołączyłam do nagrody, więc też ostatecznie się pozbyłam i to już jest mój trzeci model, taki właśnie na tym moldzie, w tym malowaniu i to jest Selen 3.0, także mam pierwszą taką mini kongę od dawna. Na dole jest Mando i Grogu z Lego i strzegą sobie mojej kolekcji. No i oczywiście jak jest Moonlight, to mamy także Wyatta. Jak już wspominałam, mają na sobie swoje serialowe uprzęże. Poza Wyattem mamy jego <laughs> niepisanego brata Candiego i źrebaczka trakeńskiego Tequilę. To są wszystkie moje trakeny. Dalej jest źrebaczek z zeszłorocznego kalendarza adwentowego o imieniu Brownie. I tutaj nam się zrobiła taka spora część, segment z aktorami z River Past. Mamy parkę rasy American Saddlebred i jest to Blue Empire i Mebora, a.k. Rihanna. Klaczki Missouri Foxtrotter z CollectY, Royal Red i Płotka, a.k. Royal. Oraz River w swojej również uprzęży 2.0. Zrobiłam jej nową uprząż na potrzeby serialu. Często się mnie pytacie, czy zrobię kiedyś tutoriale na uprzęże te agentów i te z River Past i oczywiście, że zrobię, tylko że przygotowanie takiego materiału wymaga trochę czasu, ale uwierzcie mi, mam w planach. No i już na samym końcu mamy dwa customy. Jest to mała wersja River, malowana przez moją przyjaciółkę Mari oraz Kelvin na moldzie ogiera rasy Morgan, malowany przeze mnie na NaMoPaiMo w 2000... Nie pamiętam, którym roku. I na końcu stoją sobie jedyne Angliki w mojej kolekcji 007 w swoim pięknym zimowym komplecie. Jest to wycofana derka i ochraniacze transportowe ze Schleich. No i mamy jeszcze Breeze i już się nie mogę doczekać, jak będzie jej więcej w drugim sezonie Next. Lecimy sobie do półki wyżej, gdzie od lewej stoją moje ogiery i wałachy Tennessee Walker. Wycofany ogier Tennessee Walker, moment, tak, <laughs> ogier Tennessee Walker ze Schleich o imieniu Shron, wałach Tennessee Walker o imieniu Mango i ogier Tennessee Walker o imieniu Golden Eye z CollectA. Dalej również mamy figurki z CollectY i są to dwa wałachy Appaloosa. Ten pierwszy nadal nie ma imienia, drugi ma na imię Merlin. A tu na dole jest figurka Lego przedstawiająca mnie i dostałam ją w prezencie od Marty i Jawniora. Dziękuję i pozdrawiam. Następnie mamy wałacha Quarter Horse. Kolejną nowość w mojej kolekcji ogier Mangalarga, chyba tak to się wymawia. Jest również mój jedyny Mustang Atuchana.
Rodzinka rasy Pintabian o imieniu Katia, Kalinka i Kometa. A dalej aż do samego końca ciągną się wszystkie moje konie rasy Paint Horse. Jest Kalifornia, Malina, Arwena i Frodo, ten malutki źrebaczek. Iskra, Mała, Patataj i Kapas. I akurat on nie jest rasy Paint Horse, on jest podobno malowany na Quarter Horse. To jest customik, którego kupiłam na tegorocznym live show na Służewcu. Malowany aerografem. To jest w sumie mój pierwszy model malowany aerografem, bardzo ładny. Oczywiście nie możemy zapomnieć o całej mojej kolekcji wypierdków, tak zwanych. Nie no, żartuję, to są inne po prostu zwierzaczki, które sobie tutaj trzymam. Czasami wspominam Wam, że bardzo chciałabym również mieć kolekcję ptaków, zwłaszcza tych egzotycznych, a głównie mam tu na myśli papug. I mam dwie papugi z Schleich, arę hiacyntową o imieniu niezwykle oryginalnym Blue i arę żółtoskrzydłą o imieniu Ginger. I tak, z ptaków mam jeszcze taką dużą sowę, Loatresę. Mamy jeszcze wiewiórkę, są jeszcze dwa malutkie kocięta, mleko i kakao. Pies rasy Golden Retriever o imieniu mojej świętej pamięci Lenki, Jerzyk i Kurdupel, a Jerzyk ma na imię Kaktus. Przechodzimy do ostatniego segmentu, czyli najwyższej półki i niestety mój statyw już nie dał rady i nagrywam z ręki, także wybaczcie, jeśli obraz się będzie trochę trząsł. Od lewej mamy moje klacze rasy Shire, Ekstazę i Borówkę. Dalej na prawo Hanowery, lecz tym razem z Collecty, Jasper, Dalton i Ekstaza Junior. Jest tutaj również wycofany ogier szwarcwaldzki ze Schleich i custom klaczy niemieckiego kuca wierzchowego również ze Schleich. Tutaj z przodu są również takie mniejsze koniki. Mamy rodzinkę Falabella, jest ogier, przepraszam, Wałach Kremik, jego córka Islandia i mamy zeberkę o imieniu Tori i to jest w sumie teraz, jak tak patrzę, jedyny model, który nie jest z Collecty ani ze Schleicha, gdyż ona jest z Animal Planet slash Mojo, a tutaj mam takiego metalowego konika, którego chyba kupiłam w Muzeum Historii Śląska. Natomiast tutaj z tyłu jest klacz arabska Mystery, nowe fiordy ze Schleich, które też czekają na imiona. Dalej jest ekskluzywna klacz andaluzyjska Róża, klacz kuca islandzkiego, która też jeszcze nie ma imienia, klacz lipicańska Penelopa, ogier fryzyjski Pirat i jego niepisany brat Rapid Fire, malowany przez Ulę z kanału Koniki Ursza. Filmik z jego malowania jest na kanale Uli, a z jego unboxingu na moim kanale, także polecam. I ogólnie muszę Wam powiedzieć, że w tym roku moja kolekcja fryzów się dosyć zwiększyła, aż o 3 nowe nabytki, wliczając w to Rapid Fire.
I dwa nowe fryzy ze Schleich. Ten tutaj, ten duży ma na imię Szafir. Źrebaczek jeszcze nie ma imienia. No a poza tym jeszcze tutaj jest Trinity, klaczka wycofana, fryzyjska ze Schleich, ale ją mam już od jakiegoś dłuższego czasu. No i na samym końcu jest Pola i Czarny Książę Carino. No i tak jak już Wam wcześniej wspominałam, pod moimi półeczkami tutaj również znajdują się świąteczne akcenty. Na tej mojej najwyższej półce możecie zobaczyć takie rzeczy jak piękny krasnal, którego dostałam w tym roku od Mikołaja. I patrzcie, świeci mu się czapka, nie wiem czy widać, ale ma świecącą czapkę w środku. No i mam tutaj przecudowną świeczkę sojową o zapachu czekolady, po prostu... Szkoda, że Wy nie czujecie tego zapachu, ale jest cudowny i dostałam ją od moich sąsiadów, slash przyjaciół, slash drugiej rodziny i bardzo Wam dziękuję, bo jest cudowna. Tam z tyłu jest taki śliczny domek, któremu świecą się okienka w środku, ale niestety już bateria jest na wyczerpaniu, muszę mu ją wymienić, ale jest przepiękny. A niżej mamy również trzy rzeczy. Gigantycznego renifera, którego kupiłam w Tigerze bodajże 2 lata temu o imieniu Dasher, ale on u mnie tutaj stoi całorocznie, gdyż traktuję go jako część mojej kolekcji. Biały, chyba porcelanowy, nie wiem, renifer z Pepco, któremu również powinnam wymienić baterię. Jest już dosyć stary, ale jary. I mam taką prześliczną dioramkę ręcznie robioną. Znaczy się, ja się śmieję, że to jest diorama, to jest stroik świąteczny. Moja mama dostała go od kogoś w prezencie i stwierdziła, że to są całkowicie moje klimaty, więc sprezentowała mi go. Pierwszy raz jak go zobaczyłam na moim biurku, to miałam takie, ej, a co to za dioramka? Ale to jest oczywiście stroik. I na środku, widzicie, jest takim pięknym misiem polarnym i tego misia nazwałam Tygotka. Zgadnijcie, skąd wzięłam to imię. Zanim przejdziemy sobie do kolejnych półek, to zahaczymy sobie jeszcze o inne miejsca w moim pokoju. Tak więc jak widzicie, mamy kalendarz adwentowy Schleich, na bieżąco otwierany. Tutaj sobie stoi wszystko, co na bieżąco z niego wyciągam. Dzisiaj też już otworzyłam okienko. I mam jeszcze drugi kalendarz. Ten jest taki bardziej pielęgnacyjny, z jakimiś takimi kosmetykami. Poza tym na moim biureczku stoi sobie bardzo ważna osobistość. Jest nim dziadek do orzechów, który strzeże mojej kolekcji, moich kalendarzy, tak. No i jeszcze zrobię Wam taki szybki rzut okiem na to, co się dzieje dookoła, gdyż tutaj wszędzie, od jednej części ściany do drugiej jest taka girlanda i jeszcze taki mam piękny łańcuch dookoła moich drzwi. Tak go Wam tutaj jeszcze z bliska pokażę, no bo come on, to wygląda tak pięknie, uwielbiam ten łańcuch. Tak, to jest plakat ze Stranger Things, ale umówmy się, to nie jest świąteczne.
To jest świąteczne, to nie jest świąteczne. No i zapraszam Was do drugiej części mojego pokoju, gdzie znajdują się wszystkie moje modele z firmy Breyer, cała moja kolekcja koni rasy Knabstrupper i jeszcze jakieś inne specjalne, wyjątkowe modele. Na komodzie są wszystkie moje modele w skali traditional, no prawie wszystkie, gdyż oczekuję dwóch, w sumie to trzech nowych i niestety nie dotarły do mnie przed świętami, ale z pewnością będzie filmik z unboxingu. Tak, od prawej mamy Catch-Me'ego w pięknym kantarku. To jest mój ulubiony kantar, który kupiłam na live show zeszłorocznym. Obok stoi Takoda w przepięknym różowym kompleciku. Kantarek jest od Uli, a naszyjnik od Wicki, którą serdecznie pozdrawiam. Obok stoi Bluegrass Bandit i ona również ma kantarek od Wicki, którą serdecznie pozdrawiam. Obok stoi ogier Pint Horse z Ideal Series i ma na grzbiecie lalkę o imieniu Lizzie. I lalka również jest z Breyera. Dalej stoi Shake of Holland Bake i w mojej kolekcji nosi imię Avenger. I spójrzcie tylko, jaki ma przepiękny, świąteczny kantar, który kupiła mi moja mama na tegorocznym live show Horyzonty. I na samym końcu stoją Omega Fahim, a.k. D'Artagnan i sekretariat w również pięknym czerwonym kantarku i z wieńcem świątecznym w pysku. No i wyżej jest taka zupełna nowość w moim wystroju, gdyż pod tymi dwiema głównymi półkami wisi sobie taka mniejsza i jest ona przeznaczona na modele w skali Stablemates. I tutaj również pociągnęłam takie wstążki i po prawej i lewej stronie stoją takie dwie latarnie i choineczki. No a na samym środku mamy wszystkie Stablematesy. No i od lewej strony stoi Dasher. Tak, wiem, to już jest drugi Dasher, ale on miał tak na imię, gdy go kupowałam na tegorocznym live show w Służewcu. I później dalej obok mamy kolekcję takich czterech jednorożców, które wygrałam na loterii, na live show. I one były chyba z takiej serii, która nazywała się Unicorn Swirl Patterns, jakoś tak. No i na samym końcu stoi Once Upon a Dream, mój custom na tegoroczne NaMoPaiMo. A, no i jeszcze na samym końcu jest figurka Wonder Woman ze Schleich i tak sobie myślę, że też chciałabym zacząć zbieranie figurek superbohaterów ze Schleicha. Więc ona jest pierwsza. Jak mi się uda, to będę również mieć kolejne. No i teraz przechodzimy do, wydaje mi się, takiej kolekcjonersko ciekawej półeczki, gdyż trzymam tutaj sobie wszystkie, no prawie wszystkie, z wyjątkiem Szejka, gdyż jest po prostu za duży, konie rasy Knabstrupper. I są one z różnych firm, z różnych marek.
I tak, od lewej stoi sobie klacz ze Schleich razem ze źrebakiem. Są to już wycofane modele. Moje mają na imię Maślanka i Monte. Tutaj obok jest ogier o imieniu Jaskier i on jest z firmy Bullyland. Dalej mamy te najnowsze knapstopery ze Schleicha. Klacz o imieniu Laguna, źrebaka o imieniu Mentos, a.k.a. Martin McQueens Jr. Martin McQueens. Tutaj jest Miętka z tego magazynu Horse Club i na samym końcu jest jeszcze custom, którego dostałam na 18 urodziny, chyba tak, od mojej przyjaciółki Marii i ma on na imię Tony. Po środku stoi sobie taka piękna choineczka z Tigera. Przy Tonym i Meduzie stoją moje dwie chyba takie najbardziej ulubione księżniczki Disneya, Aurora i Cinderella, a.k.a. Kopciuszek. Tak, więc jak już mówiłam, mamy tutaj Meduzę, dalej jest jej młodsza siostra Mamba, Burza, również starsza siostra Meduzy i Mamby. Tam z tyłu mamy jeszcze jednego kolekciaka o imieniu Piorun, a Burza też jest z CollectY. Tutaj natomiast są dwa Breyery, Rain i Dreamy. I tutaj też jest Breyer Stablemates. Jako jedyny ze Stablematesów stoi tutaj, no bo <laughs> jest Knabstrupperem i ma na imię Miguel. A, i jeszcze jest piesek rasy Dalmatyńczyk z tego nowego zestawu Schleich, Arena Jeździecka Pepper Tree. No i jest tutaj dlatego, że jest też w ciapki, więc stwierdziłam, że będzie pasował. Dobra, no i znowu przechodzę do trybu ręcznego. I ostatnia półeczka, gdzie zrobiła mi się taka troszeczkę, powiedziałabym, półeczka koni fantasy. Nie był to cel zamierzony, ale jakoś tak wyszło. Plus mam tu jeszcze kilka takich ciekawych, wyjątkowych modeli, więc zaczynając od lewej strony jest model marki Breyer. Jest to dekorator o nazwie High Tide. Powiem Wam, że z High Tide'em mam ostatnio taką trochę love-hate relację i myślę, że będę chciała go sprzedać. Także jak ktoś jest zainteresowany, to polecam zagadać do mnie na Instagramie albo napisać maila czy coś, bo nie będę go sprzedawać po jakiejś mega wygórowanej cenie, gdyż miał złamaną nogę i mu ją naprawiłam, także ona jest prawie że niewidoczna, ale no jednak jest po lekkich uszkodzeniach, a jest to model wycofany już ze sprzedaży, także wiadomo, jak ktoś by chciał, to tak, taka mini autopromocja. Teraz przechodzimy do moich Pegazów i jednorożców ze Schleich. Jest Pegaz Luna, jednorożec Firestorm, jego siostra Firefly. W ogóle to jest nowość, kupiłam ją sobie bardzo niedawno i ona jest przecudowna. To jakby to był mój taki największy gral wśród koni magicznych fantasy. Bardzo ją chciałam mieć, odkąd tylko wyszedł ten model na sprzedaż. Jest przepiękna i nareszcie trafiła do mojej kolekcji. Po prostu cudna, Kocham ją, ona jest piękna. Jest teraz moją absolutną ulubienicą wśród koni fantasy, które mam u siebie w kolekcji. No i na samym końcu jest jeszcze Strawberry Cupcake, również prześliczna i zdobyła mi mnóstwo nagród na live show. Tutaj jest mój jedyny mini Winnies z Breyera, rasy chyba Morgan. Tak, Morgan o imieniu Seahorse. Dalej mamy medalion Śpiulkolota. Tutaj również taka świąteczna mini sceneria. I uwaga, uwaga, to nie wszystko. Widzicie to? Tu jest taki miniaturowy konik, tak dla porównania, żebyście widzieli. To jest mini Winnies, a to jest miniaturowy, naprawdę mikro mini konik, którego dostałam od kogoś. Pozdrawiam osobkę, która mi go dała na live show na Służewcu. Może kiedyś go pomaluję? Zobaczymy. Z tyłu tam w tle stoi sobie jednorożec Angel i on jest typowo ozdobą świąteczną, wyciągam go tylko na święta. No i na samym końcu mam tu takie dwa mini Winniesy z CollectY. No i jeszcze tak kończąc szybko pokażę Wam rzut na moje łóżko, gdyż w tym roku po raz pierwszy również i tutaj mam zrobione świątecznie. To było moje wielkie marzenie, żeby mieć taką świąteczną pościel i nareszcie sobie to w tym roku zorganizowałam. To był mój cel dekoracyjny na ten rok. Właśnie ogarnąć sobie świąteczne łóżko. Jak ktoś ciekaw, cały komplet jest z Home and You, kupowany na promocji, także polecam. I tutaj również mamy konia, jest to Red Mustangowski. Mój brat ma takiego samego i jego się nazywa Blue Mustangowski.
No, także to by było na tyle. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, który element kolekcji najbardziej Wam się spodobał i w ogóle jaka dekoracja najbardziej wpadła Wam w oko, bo ja chyba już o tym wspominałam nagrywając, ale najbardziej lubię ten łańcuch, który jest pociągnięty dookoła moich drzwi. No, <laughs> to chyba jest moja taka ulubiona wciąż dekoracja. Natomiast jeszcze tak wracając do samej kolekcji, to no nie są to wszystkie moje modele, z racji tego, że 3 są w drodze i jeszcze do mnie nie dotarły niestety. Na pewno będzie unboxing, bo to są bardzo specjalne modele, także z pewnością będę chciała im poświęcić osobny filmik. Myślę, że w tym oto klimacie mogę się już z Wami żegnać i życzę Wam wszystkim spóźnionych, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia w 2025. Pa!